Dlatego bardzo dziękuję. Przede wszystkim chciałbym podziękować mojej dziewczynie Kasi Marchewie. Zrobiliśmy ten film razem. I, i też bardzo dziękuję dziadkom mojej dziewczyny Kasi, czyli bohaterom głównym filmu, Zosi, Bożence i Henkowi. Dziękuję wam wszystkim. Dzięki.
Dlaczego miałoby to stanąć na przeszkodzie, żeby nagrodzić kolejną jego animację, skoro jest po prostu obłędna? Pętla animacji, niezwykle trudna technika i coś takiego, że przez te pięć minut trwania nie da się oderwać od tego filmu. Mam sprawdzone, bo testowałem na różnych osobnikach w różnym wieku. Wspaniały film.
I uwaga, uwaga, pan Piotr powiedział też, że wyświetlanie filmików jakichś, jak ktoś nie może przyjeżdżać, on jest teraz na inauguracji roku i w tym samym czasie nie może odebrać.
Prix Opolski Chlam zdobywa film Na krańcu miasta Darii Kasperek, który jest filmem wybitnym, pięknym, uwzniaślającym, nieskorumpowanym, niekalkulującym na zysk i mądrym.
Dziękuję, że chcecie oglądać takie rzeczy, które szukają. Film powstawał jako dyplom operatorski mojego przyjaciela w szkole filmowej, który zaprosił mnie do tego, abym napisała i wyreżyserowała jego dyplom. I zrobiliśmy film, który jest oparty na czuciu, przeczuciu, wrażeniu. I pod tym względem chyba jest wyjątkowy, bo nie opiera się na plocie akcji, tylko na pewnym właśnie poczuciu rzeczywistości. Jest dosyć specyficzny w odbiorze, więc bardzo, bardzo mnie cieszy, że znaleźli się ludzie, którzy poczuli go i no i tutaj nas też uhonorowali.
Tak, bardzo dziękuję, bardzo się cieszę, że mój e, niskobudżetowy film superbohaterski został doceniony przez publiczność. Naprawdę, to jest pierwsza moja nagroda e, od publiczności i ma dla mnie w związku z tym gigantyczne znaczenie, bo w sumie filmy robimy dla widzów, także bardzo się cieszę i raz jeszcze dziękuję.
Cieszę się, że e, mogliśmy pokazać filmy konkursowe i mogliśmy je pokazać przede wszystkim e, też e, za pomocą e, W W W Moje Kino e, w online i mogliśmy, że tak powiem, e, po raz kolejny docierać do tak wielu ludzi i pokazywać to kino, na które młodzi twórcy czekają.